Było randek chyba sto, wino, świeczki, fajny rok. Hej, co tu stało się? Na telefon K F C i Uberem kurs na film. Hej, co tu stało się? Zamknę oczy i przyznam, że to koniec już by szalała, gdy opadnie kurz. Do powiedzenia mam jedno dziś. Na koniec już życzę ci dobrze i wiem, że to koniec. I kolejny dzień, i kolejny dzień, popatrzę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, i kolejny dzień, popatrzę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, i kolejny dzień, popatrzę, potem możesz odejść. Kolejny dzień.